Siema, dzisiaj pokażę Ci sposób na darmowe vdolce w rozdziale trzecim. Powiem Ci, jak możesz odebrać vdolce i jest to w stu procentach legitny, działający sposób, nie jest to żaden scam i faktycznie każda osoba, która jest na tym filmie, będzie mogła zdobyć sobie fajne prezenty, vdolce czy inne rzeczy. Jak to możliwe? Zaraz Ci wszystko wytłumaczę, bo naprawdę znalazłem mega fajny sposób i osobiście oczywiście już sobie nagrody podbierałem, sprawdzałem, czy wszystko działa i mogę Wam zagwarantować na start tego filmu, że na pewno nie pożałujecie. Tą metodę część moich widzów już zna, część nie, więc oczywiście zaraz wszystkiego się dowiecie, ale z doświadczenia wiem, że widzowie w większości są zadowoleni, używają tego, więc również jeśli jeszcze tego nie znasz, koniecznie obejrzyj ten materiał, bo może również się do tego zachęcę. Ale Ty, drogi widzu, pamiętaj teraz, żeby zostawić subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar w sklepie, jak będziesz wydawał swoje darmowe vdolczyki, naprawdę ci to polecam. Dobra, a jak to możliwe, że te vdolce są za darmo? Czy to jakiś scam? Nie, już się oczywiście tłumaczę. Cały sposób opiera się na tym, że korzystamy ze strony Gry na Plus. Zaraz znajdziecie tam oczywiście link w opisie do rejestracji, a ja Wam zaraz krok po kroku wytłumaczę. Strona opiera się na tym, że wykonujecie na niej przeróżne zadania. Robi się na przykład zadania typu zagraj w jakąś gierkę, polajkuj fanpage'a, zdaj suba na YouTubie, zostaw lajka, udostępnij post i za to dostajecie punkty. Te punkty następnie wymieniacie sobie na nagrody, czyli na przykład na vdolce, na PaySafe Cardy, na PayPala, czy inne fajne rzeczy jak skiny, gry, czy inne darmowe rzeczy. Jest tego naprawdę duży wybór i zaraz Ci wszystko krok po kroku pokażę. I teraz część osób napisze, że dobra, ja wychodzę z filmu, no po prostu trzeba tam pewnie farmić godzinami punkty, no i nic bardziej mylnego. Moi widzowie już z tej strony korzystali i mogę Wam zagwarantować, że te nagrody naprawdę szybko się zdobywa. Również pokażę Wam ranking, gdzie najlepsze osoby już w ciągu połowy miesiąca podbierały nawet nagrody warte po dwieście złotych, co jest naprawdę świetnym wynikiem, tak naprawdę robiąc zadanie na jakiejś stronce. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby koniecznie wpisać kodzik Kamstar jako polecającego i również potwierdzić maila, dostaniecie wtedy za to darmowe punkty na start, więc jest naprawdę mega deal, no bo już na sam starcik dostajecie easy punkciki, na które nie musicie tak naprawdę nic konkretnego robić. A teraz przejdziemy do strony. Szybko teraz pokażę Ci dokładnie stronkę i omówię najważniejsze funkcje. Teraz jesteśmy na stronie głównej, no i tutaj mamy do wykonania zadania, które możemy sobie wybrać. Mamy tutaj, jak widzicie, kilka zakładek, no i na przykład takimi zadaniami jest pograć w różne gry, na przykład w World of Warships. Za zagranie z jakiejś jednej bitwy statkiem tieru dru- drugiego mamy już dwieście pięćdziesiąt punktów. Następnie odblokowujemy kolejne zadania i każdy ma coraz więcej punktów i możemy sobie to odebrać. Jak widzicie, jest tego naprawdę, ale to naprawdę dużo i na przykład możemy grać w C S na jakichś serwerach społecznościowych, możemy zainstalować na przykład Opera G X w tym zadaniu, I za to również mamy punkty, jest to mega dobry deal, no bo z samej tej karty zagrania w jakieś różne giereczki możemy dostać kilkanaście tysięcy punktów, co jest naprawdę mega fajnym dealem. Kolejna sprawa, że tutaj mamy jeszcze więcej zadań. Dlaczego jest takie ważne? No bo każdy może znaleźć coś dla siebie. Dla przykładu ja na przykład lubię kategorię zadania, no bo na przykład mi nie, nie bardzo chce się grać w jakieś gierki, ale na przykład zadania typu na przykład udostępnić coś na Instagramie, coś tam polub, skomentuj, czy po prostu zrób coś w social mediach, no to mi mega pasuje i ja akurat te zadania kiedyś sobie faktycznie robiłem, no bo są one proste, zajmują wam parę sekund, no dostajecie darmowe punkciki i naprawdę tutaj mamy po dwadzieścia punktów, więc wykonując wszystkie zadania naprawdę można sobie zgarnąć jakąś tam fajną kwotę. Mamy również płatne linki, gdzie możemy wykonywać kolejne zadania i mamy również zakładkę ściana ofert i artykuły. Tutaj akurat w ścianie ofert mamy dużo zadań na telefony, na przykład na Androida i iOS-a, ale ja wam mega polecam zakładkę artykuły z tego powodu, że są to naprawdę free punkty. Dlaczego? Dlatego, że wystarczy napiszecie jakiś artykuł o grach i dostajecie w zależności od jego długości punkty. Dla przykładu możecie dostać nawet tysiąc punktów za jeden artykuł za ponad dziesięć tysięcy znaków. I dlaczego tak polecam? Z tego powodu, że moi widzowie robili artykuły i sami o tym mi pisali i faktycznie te artykuły im przechodziły bez żadnego problemu. No i mówili sami, że są to free punkty, bo napisać taki artykuł o giereczkach, no nie jest to nic ciężkiego. Teraz przejdziemy sobie do zakładki sklep, no i powiem wam, jak tutaj macie na odebrać nagrody. Osobiście nagrody już odbierałem, są one dostępne tutaj w tej zakładce. No i naprawdę ta strona wypłaca, jest to gwarantowane. Tak jak mówię, wszystko sprawdziłem i widzowie też wypłacali, więc wszystko działa. Teraz tak, co możecie tutaj wypłacić? Generalnie mamy kilka typów nagród. Główną, głównym typem są oczywiście jakieś vouchery, typu jak widzicie na Zalando, Smyka, Empika, Ikei, ale raczej większość osób interesują gry i tego typu rzeczy. Możecie zrobić, jak widzicie, Far Cry najnowsze, Battlefieldy, ale i tak najlepszą nagrodą według mnie jest P S C, wypłata PayPal, ewentualnie vdolce. Również jak widzicie są tutaj skiny, no i naprawdę masa, masa tych rzeczy, są one ciągle dodawane, więc duży plus dla strony, bo widać, że się rozwija. No ale osobiście najbardziej polecam właśnie odebrać sobie PaySafe Carda, możemy go znaleźć tutaj na górze, już wam pokazuję. PaySafe Card. Powinnam znaleźć, proszę bardzo, i na przykład odebranie PaySafe Carda sto złotych jest to dwanaście tysięcy punktów, aczkolwiek mamy mniejsze nagrody typu PaySafe Card dwadzieścia złotych za trzy tysiące czterysta punktów. I dlaczego ta nagroda jest taka super? Dlatego, że wiem, że nie każdy pewnie no będzie wbijał dwanaście tysięcy punktów, nie każdy ma tyle czasu, ale myślę, że każda osoba tutaj na odcinku może sobie odebrać PaySafe Carda dwadzieścia złotych, robiąc tak naprawdę pierwsze parę wyzwań z głównej strony. Wystarczy zagrać tak naprawdę właśnie w te cztery gierki, no i macie to już za taki P S C. Możecie sobie kupić oczywiście jakiegoś starter packa, czy na przykład doładować sobie P S C, konto P S C, żeby kupić karnet, ekipę, czy cokolwiek. Także oczywiście polecam wam, ale również znajdziemy tutaj vdolce. Vdolce kosztują, jak widzicie, sześć tysięcy siedemset i również można sobie to zdobyć, jeśli ktoś chce. Jak najbardziej wypłata do czterdziestu ośmiu godzin, ale z doświadczenia wiem, że mi przychodziły wypłaty po kilku minutach, Więc tutaj naprawdę warto sobie przemyśleć, a wybór jest duży. Jeśli ktoś nie, nie używa tych rzeczy, również może wybrać sobie PayPala. No i PayPala mamy na górze oczywiście PayPal. I również jest to taki sam koszt jak w przypadku P S C, także totalnie nie tracicie na przykład punktów na to, że chcecie jakąś inną metodę, co jest naprawdę, naprawdę mega git, no bo każda metoda kosztuje tyle samo punkcików, więc jest to mega fair. No i jeszcze muszę pokazać oczywiście ranking, bo to jest świetna sprawa. Dlaczego? Dlatego, że jeśli wejdziecie w ranking, możecie sprawdzić, kto ile punktów zarobił. I co ciekawe, niektórzy z moich widzów faktycznie byli tu w rankingu i ich widziałem. Dlaczego polecam to sprawdzać? No bo wtedy wiecie, ile punktów realnie jesteście wyciągnąć. I zaraz ktoś powie, Kamstar, nie będę robił tu zadań, nie będę farmił tydzień czy dwa, żeby zdobyć jakąś rzecz. No i teraz wchodzisz sobie w taki ranking i proszę bardzo, pierwsza osoba w tym miesiącu, jest to dopiero połowa miesiąca, ma dwadzieścia dwa tysiące sześćset punktów. Oczywiście można wejść na ich profil, można sobie dokładnie zobaczyć, kto oczywiście tutaj kim jest i jak widzicie, są to po prostu ogromne ilości punktów. I to jest mega dobry deal, no bo nie oszukujmy się, ale ta osoba mogła już odebrać tak naprawdę dwieście złotych z samego robienia jakichś zadanek czy aktywności, tawy około sto pięćdziesiąt, no i po prostu nawet jeśli są jakieś mniejsze tutaj pozycje, no to i tak jest to prawie sto złotych w połowie miesiąca za granie w gry. Możecie mówić co chcecie, ja osobiście tą stronę polecam, bo sam punkty sobie zbieram, no i oczywiście jest to dobry deal dla osób, które mają więcej czasu, chcą po prostu jakoś tam sobie zaplusować, coś zdobyć, nie wydając pieniędzy, nie oszukujmy się, ale żadna strona nie da wam w ciągu dnia paru tysięcy, a tutaj naprawdę możecie paręset złotych miesięcznie wyciągać z samego robienia zadań. Dodatkowo pokażę wam jeszcze jedną zakładeczkę. Tą zakładeczką jest zaproś znajomych, znajdziemy to właśnie również po lewej stronie w tym miejscu. I dlaczego to polecam? Bo działa to w ten sposób, że jeśli zrobicie sobie swój kod promocyjny albo podacie komuś linka, to po prostu jeśli on się zarejestruje do waszego konta, to wy za każdą osobę, która zarejestruje się i zdobędzie tysiąc punktów, dostaniecie trzysta punktów. Dlaczego to jest takie fajne? No bo nie oszukujmy się, ale każdy ma ileś tam kolegów, każdy może sobie zwerbować na te dziesięć dwadzieścia osób, nawet z klasy, czy na tam ze znajomych, z Discorda, gdziekolwiek. I za to <laughs> możecie już odebrać tak naprawdę PaySafe Cardy, możecie odebrać tyle, ile chcecie, w zależności ile osób zwerbujecie. No i naprawdę ja to również polecam, no bo możecie podzielić się kumplami ze stroną i czerpać jeszcze z tego profity. Zapraszacie jakieś jedenaście osób i odbieracie P S C dwadzieścia złotych, na przykład na starter packa. No po prostu świetny deal. Jeśli chcesz więc zdobyć darmową kasę na PayPala, vdolce, PaySafe Karty i na nagrody, wbijaj na linki w opisie, gry na plus, wpisz swój mój kodzik, żeby mieć na start punkciki. No i oczywiście róbcie zadania i dajcie mi znać potem, jakie nagrody odbieraliście. Dzięki za uwagę, wbijajcie na stronkę w opisie, trzymajcie się, yo!